Jakim terminem modowym określa się ogólny kształt i konstrukcję stroju? Sylwetka. Jak nazywa się charakterystyczne włoskie danie makaronowe przygotowywane z sosem pomidorowym? Spaghetti. W którym roku została założona Organizacja Narodów Zjednoczonych, czyli O N Z? Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Jak nazywa się menuet skomponowany rzekomo przez Mozarta w wieku pięciu lat, znany jako utwór w tonacji G-dur? Menuet G-dur. Jak nazywa się film, w którym Julie Andrews stoi na szczycie góry, rozpościera ramiona i śpiewa w jednej z najsłynniejszych scen? Dźwięki muzyki. Jak nazywa się konferencja, na której państwa świata ustalają porozumienia dotyczące ograniczenia emisji gazów cieplarnianych, aby zahamować globalne ocieplenie? C O P. Jak nazywają się niewielkie dania pochodzące z Hiszpanii, podawane w wielu różnych odmianach? Tapas. W którym starożytnym mieście rozpoczęły się pierwsze Igrzyska Olimpijskie? Olimpia. W jakich górach położone jest Machu Picchu w Peru? Góry Andy. Jak nazywa się proces, w którym organizmy wykorzystują energię światła do wytwarzania związków organicznych? Fotosynteza. W jaki sposób Zeus zrodził swoją córkę Atenę? Narodziła się z jego głowy. Jak nazywa się cykl przemian skał, obejmujący topnienie, przeobrażenia i wietrzenie, prowadzący do ponownego powstania skał? Obiogom skał. Jak nazywa się jednostka klasyfikacji biologicznej znajdująca się między gromadą a rodziną? Rząd. Jak nazywa się technika w sztuce polegająca na malowaniu z użyciem bieli, szarości i czerni, czyli bez kolorów?
Monochrom. Jak nazywa się w mitologii greckiej bogini mądrości, wojny i rzemiosła, która czciła sowę jako zwierzę święte? Atena. Jak nazywa się ruch religijny w Europie zapoczątkowany w tysiąc pięćset siedemnastym roku ogłoszeniem dziewięćdziesięciu pięciu tez przez Marcina Lutra? Reformacja. Jak nazywa się oratorium Handla, z którego pochodzi słynny chór Alleluja? Mesjasz. Jak nazywa się kompletna sekwencja D N A zawierająca pełną informację genetyczną organizmu? Genom. Jak nazywa się planeta Układu Słonecznego o najmniejszej gęstości, która według popularnego porównania mogłaby unosić się na wodzie? Saturn. Jak nazywa się ciepły ocean otaczający wschodnie wybrzeże Afryki i południowe wybrzeże Indii? Ocean Indyjski. Jak nazywa się schorzenie, w którym z powodu niedoboru melaniny w skórze organizm jest szczególnie wrażliwy na światło słoneczne? Albinizm. Która gwiazda pop zasłynęła z utworów Like a Virgin i Vogue? Madonna. Jak nazywa się zjawisko doświadczania określonych wrażeń zmysłowych bez zewnętrznego bodźca? Halucynacje. Jak nazywa się emocja polegająca na szacunku do samego siebie i pozytywnej samoocenie? Poczucie własnej wartości. Jak nazywa się jeden z najzimniejszych regionów świata, obejmujący wschodnią i północną część Rosji, gdzie zima trwa bardzo długo? Syberia. Jak nazywa się niemiecka luksusowa marka artykułów piśmienniczych, której nazwa pochodzi od najwyższego szczytu Alp i jest znana z ekskluzywnych piór wiecznych? Mont Blanc. Który malarz namalował freski na sklepieniu kaplicy Sykstyńskiej w epoce renesansu? Michał Anioł. Jak nazywa się zjawisko gospodarcze, w którym gwałtowny wzrost cen obniża realną wartość pieniądza?
Inflacja. Jaką sferą włada Posejdon? Morze. Jak nazywa się urządzenie, które wzmacnia światło o jednej długości fali, tworząc silną, spójną wiązkę? Laser. Jak nazywa się rzadki gad z Nowej Zelandii, nazywany żywą skamieniałością, który przetrwał od czasów dinozaurów? Tuatara. Jak nazywa się właściwość ciała, dzięki której znajdujące się w spoczynku pozostaje w spoczynku, jeśli nie zadziała na nie siła? Bezwładność, inercja. Kto jest źródłem wszelkiej władzy i jej właścicielem w systemie demokratycznym? Naród. Jak nazywa się pałac w Londynie w Wielkiej Brytanii, będący rezydencją rodziny królewskiej? Pałac Buckingham. Jak nazywa się przyspieszenie zmieniające prędkość ciała w czasie swobodnego spadania? Przyspieszenie grawitacyjne. Jak nazywa się termin określający najwyższej jakości modę szytą na miarę przez mistrzów krawiectwa? Haute couture. Jak nazywa się słynne wydarzenie modowe odbywające się co roku we Francji? Paris Fashion Week. Jak nazywa się zjawisko, w którym roślina odparowuje wodę pobraną z korzeni przez liście? Transpiracja. Który owoc jest produkowany w największej ilości na świecie? Banan. Jak nazywa się dziedzina, która rozwinęła się z dawnych obserwacji gwiazd i kształtów chmur służących do przewidywania pogody? Prognoza pogody. Dziękujemy za oglądanie do końca. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki Tobie możemy tworzyć nowe quizy.